Fundusz Obywatelski imienia Henryka Wujca pomaga nam pomagać.
Ла илаха иллаллах, ларьевес чудаллахо.
My, to znaczy mamy i dzieci z dworca Brześć, kobiety poparzone przez los, dzieci ze skradzionym dzieciństwem, uciekinierzy z Czeczenii, pomagamy jeszcze bardziej potrzebującym. Pomagamy opuszczonym polskim staruszkom z dzielnicy o nazwie Radość, ale jakże nieradosna jest ta dzielnica. I po to, żeby przygotować domowy, pyszny, pachnący, mięciutki obiad, potrzebujemy funduszy. I tu zwracamy się z projektem do Funduszu Henryka Wujca, dostajemy pieniądze i jest, są manty, ciepałgasz, chyngasz i cały obiad z radością jedzie do radości. Wieziemy też taniec, wieziemy śpiew, wieziemy przytulanie, przytulamy starość i w tym przytulaniu pomaga Fundusz Henryka Wujca. Osoby bez domów nie zawsze potrzebują tylko jedzenia. Potrzebują też rozmowy, wysłuchania, ale bez jedzenia też nijak. I tutaj znowu pomaga Fundusz Henryka Wujca, kiedy dzielimy, dzielimy się posiłkiem, dzielimy się sobą. I jest to piękne, że osoby, które są uważane za osoby z marginesu społecznego, jadą do innych osób, które są uważane za osoby z marginesu społecznego, łączą się i pomagają. Świat staje się uśmiechnięty, cieplejszy, lepszy.